Siemanko, siemanko moi widzowie. Pokazuję wam mój rowerek. To jest jakaś tam firma, to jest Engwe. Engwe produkowane na Amerykę. W oryginale ma jedną baterię 14 A. To jest woltaż 48 V. 14 A. Ja sobie przeprowadziłem takiego moda, że tutaj zainstalowałem z AliExpress taki sterowniczek, pod który mogę podłączyć dwie baterie. I to jest taki sterownik fajny, że niezależnie czy ta bateria jest naładowana na full, czy ta, co mam ją w bagażniku, mogę podłączać i po prostu to steruje, przełącza. Bo jeśli byśmy połączyli dwie tak baterie i jedna by była naładowana full, druga do połowy, to by nastąpiło przepięcie, mogłoby upalić przewody. No to takie zabezpieczenie jest. Widzicie, tutaj mam drugą baterię. To jest jakaś bateria 7 A. Na tej, co jeżdżę, mam 23 A. Czyli na takim setupie 14 i 23 A robię około 150 km na manetce, a 200-250 pedałując na wspomaganiu. No tak się prezentuje ten rowerek. To jest prawie nowy rower. Jakby był ktoś zainteresowany, to mogę podesłać linka i pomóc w montażu, poprowadzeniu po prostu tych kabli. Chyba żebyście byli bardziej zainteresowani, no to mogę nagrać jakiś filmik. Tutaj to rozbabeszę wszystko, bo tutaj zamontowałem ten sterownik. Tu pociągłem przewody. Widać, wszystko ładnie jest zrobione, schludnie. To się włącza. Mogę wyłączyć nawet tą baterię, wtedy chodzi na tamtej baterii, ale zawsze jeżdżę na dwóch. Zawsze jeżdżę na dwóch bateriach. Mam dwie ładowarki, muszą być dwie ładowarki, jedną nie idzie ładować dwóch baterii. Bardzo fajna torba, ta bardzo fajna torba. Można do niej załadować dużą baterię, jeszcze coś wejdzie, napój czy coś. Bardzo fajny rower. Pozdrawiam, na razie.